Sprawdź nowy event świąteczny na stronie. Odbieraj codzienny skin z kalendarza adwentowego. Otwieraj skrzynki i zgarniaj super drop. Pnij się w rankingu i zgarniaj nagrody. Ulepszaj swoje skiny i pomnóż ich wartość. Kliknij pierwszy link w opisie i odbierz prezent od Mikołaja szybciej w tym roku.
Grę chce przejść na sto procent. Ciekawe, czy nasi influencerzy, nasi streamerzy też mają na to ochotę. I może zapytamy Zonego. Powiedz, jak tam ci idzie? Powiedz, jaką postać zrobiłeś, jaką ścieżkę wybrałeś?
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Yy, Wybrałem Punka, najbardziej spodobał mi się jego opis. Takie dziecko wychowane na ulicy, wśród gangsterów, jakiejś tam właśnie dealerki, gdzie panuje po prostu prawo dżungli, silniejszy zwycięża. No i po prostu trzeba tam łamać zasady, taki gameplay najbardziej mi odpowiada.
Okej, a kiedy tworzysz postać, to robisz ją na swoje podobieństwo, czy raczej sobie wyobrażasz jakąś postać w tym świecie w dwa tysiące siedemdziesiątym siódmym roku?
Na początku próbowałem stworzyć coś fajnego, ale kreator jest tak obszerny, że wybrałem jeden z gotowych modeli, delikatnie go jeszcze przerobiłem.
To ile ci zajęło w takim razie tworzenie postaci? Bo jak ja robiłem postać na swoje podobieństwo, to spędziłem ponad godzinę.
No około trzydziestu minut, ale i tak jeszcze nie wygląda tak, jakbym chciał, ale to zrobimy w domu.
A daleko jesteś w fabule? Już jakieś misje poboczne, czy, czy raczej misja fabularna, główna?
Skończyłem wszystkie teraz samouczki, warto przejść, dużo ciekawych takich jest mechanik. No i właśnie kończę teraz pierwszą misję fabularną.
Czyli po samouczkach jakby były zawody e-sportowe w Cyberpunku, to już mógłbyś startować.
Tak, tak, myślę, że mogę zostać speedrunnerem w przyszłości.
No proszę, no to cała kariera przed tobą. Cóż, wszyscy widzowie przed telewizorami, ja was zapraszam na krótką przerwę, a my kontynuujemy w studio. No i wracamy do Zonego w takim razie. To powiedz, już się tutaj czujesz jak u siebie w domu, na, na fotelu, prawda, przed, przed ekranem, z padem w ręku?
No dokładnie, nawet nie czuję, że jakiś event się tutaj odbywa, także naprawdę gierka wciąga i no co?
A powiedz, wziąłeś dyskietkę, żeby save'a zgrać później?
<laughs> Nie, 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 zacznę wszystko od nowa, ale wybiorę tą samą ścieżkę.
A, czyli nawet nie testujesz. Stwierdziłeś, że to jest w ogóle postać dla ciebie, że to jest ścieżka dla ciebie i, i nie będziesz testował innych.
Nie no, w przyszłości może będę testował, ale najbardziej ten, ta postać mi odpowiada. Ciekawi mnie jeszcze Nomad, bo tam życie zaczyna się jakby na pustyni i dotarcie do tego Night City myślę, że też będzie takie fajne i ten efekt, ten efekt pierwszego zetknięcia z tym miastem może z-, fajny efekt po prostu dać.
No to polecam, powiem ci, bo, bo grałem Nomadem i faktycznie jest tak, jak mówisz, zobacz, tak jakbyś ogrywał już wcześniej. Także niesamowite. A przy tworzeniu postaci, bo mówiliśmy sobie o wyglądzie wcześniej, a tam oczywiście, jako że to gra R P G, to bardzo ważne są statystyki. I, i tutaj chciałem zapytać, czy będziesz taką osobą, która będzie bardziej walczyła w zwarciu, wiesz, jakąś bronią białą, czy może będziesz takim asasynem z pistoletami, czy może jakimś naukowcem, który będzie starał się, wiesz, hakować komputery, dorwać się do tych cybernetycznych doskonaleń ludzkich, tak? Czy, czy jaki masz plan na postać?
Opcji jest naprawdę bardzo dużo. Myślę, żeby we wszystko pójść po trochu. Na początek wiadomo, siła się przyda, no bo jednak niedoświadczony gracz musi polegać na dobrym powerze.
Czyli na początku muskuły, a potem będziesz rozwijał postać tak, żeby ewentualnie rozwijać ją w to, co ci wpadnie w ręce.
Dokładnie. Najpierw siła, potem jakieś inne zdolności będę rozwijać.
A w intelekt ile punktów rozdałeś? Bo tam standardowo są trzy punkty, zdaje się. Ile, ile intelektu ma twoja postać?
Yy, cztery punkty.
Znaczy tak neutralnie w takim razie.
Tak, tak. Jeden dodałem, bo tam trzy chyba są yy, od razu od startu.
Okej, a powiedz, jak już wrócisz sobie do domu, prawda, spokojnie, będziesz mógł usiąść u siebie, czy planujesz przejść całą grę u siebie na streamie, będziesz, będziesz ogrywał i jeżeli to, to planujesz przejść ją na sto procent, czy może chcesz tak sobie spokojnie popykać, żeby, żeby nie maksymalnie, wiesz, żeby nie przechodzić tego maksymalnie, maksymalnie?
Yy, no należy do takich graczy, co nie lubią zostawiać jakichś zakamarków, których nie zwiedzili. Lubię eksplorować ten teren, wszystko porozwiązywać tak na sto procent. No po prostu jakieś fajne easter eggi czasem się znajdują. Myślę, że warto po prostu poświęcić trochę więcej czasu.
No właśnie, słyszeliśmy przed chwilą, że, że twórcy ukryli sporo easter eggów w grze. A powiedz jeszcze, co ci się w ogóle w tym świecie cyberpunka najbardziej podoba, co ci się, co cię najbardziej kręci może?
No do, dopiero raz zobaczyłem to miasto, ale robi naprawdę fajny efekt. Klimat, który odwzorowuje ta gra, jest naprawdę genialny. No i zaraz zobaczymy dalej, no bo jeszcze dopiero pierwszą misję kończę fabularną, no to za wiele nie widziałem.
Okej, no to w takim razie wracamy do gry, a ja wrócę do was już niebawem, także do zobaczenia.
Czekajcie, muszę się przebrać. Ale jestem goły, ale jestem goły.
Forma dewiant.
Forma,
Forma dewiant. Forma dewiant.
Forma kapiszon.
Forma Szymek.
Forma klamociarz.
Dobra, to chyba do lasu się
Box, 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 box.
A ja mam jakiś Q R code, kurwa, na tym.
A bo ja na tej kamerze spierdolaj. Aha,
No i, no i Tomeczek, ty też mówisz, się wpierdalasz we mnie, no.
Co?
Nie, nie, W miejscu. A co się...
Co?
No mega.
W kogo się niby teraz wjebałem?
Wow. Nie ty.
We mnie.
Maciek jest szybciej tym szerotem.
No, ty, wjechałem!
We mnie się wjebałeś.
Nie, ta gra to...
Co wy kurwa pierdolicie?
No.
nie
Ja też
Nie, no
grajmy tymi samochodami, proszę.
Sam to zrobiłem.
A kto to zrobił?
O kurwa.
No kurwa, zobacz sobie z mojego V O D, zobacz, nie, masz obejrzeć teraz kurwa woda i mnie przeprosić.
Nie. Nie.
Ma jestem w Batmobilu.
Na co to ma napęd?
To są chyba takie kosiary.
Helikopter.
Na co ma napęd to to?
Co? siedem, siedem, siedemset już jadę.
Aha.
O kurwa, jak to miota!
No.
Ale
Po chuj we mnie skręcałeś, przygłupia kurwo zakolacka!
Ja cię nie ruszyłem, kurwa! Jak ja jestem piąty, ja jadę prosto.
Ja,
Ja pierdolę, co za głupiec!
Ode mnie.
Nie mogę. Laczek mi pękł, pierdolę takie wyścigi.
Rzuciłam na ziemię.
Rucham ci żonę.
Serio?
Ja no, Deda mam jeszcze.
No niestety.
O, beczka.
Ale to jest gówno.
Ja zrobiłem.
Dobra, kto chciał wziąć to Pagani obstronę?
Ale widać, widać, że nie potraficie jeździć szybszym niż kurwa pierwszy.
Ale chłopie, Gino mnie zepchnął na starcie i potem wszyscy się we mnie wepchali bokiem.
Mówisz, kurwa, ja do drugiego miejsca startowałem, pierdoliło ci, kurwa!
I zajechałeś mi drogę, pajacu.
No pewnie.
Nie, no kurwa, nie wytrzymam.
Nie no, kurwa, róbcie mu... Dajcie mi klipa, widzowie, dajcie mi klipa. Proszę was, kto da klipa, to dostanie nagrodę.
Ale zamieć.
Można trio? Pewnie, są też areny trio. Jak masz kolegów, to możesz na chillku sobie pograć.
Ci auto się zaczyna kręcić, to już nie ma ratunku.
Tu można takie rozwijać
No.
No.
Ja.
Nie, Sosy! Sosy, ty kurwa!
O, zabiłem cię! Szkoda. Dobrze to zrobiłem. Dziękuję, Brajnowski. No, odjebało mu, odjebało mu, to wiem, wiem, wiem.
No na pewno mi odjebało.
Takie gówno ten Mercedes.
Ej, tak, tak, co masz w głowie?
Nie, co mam w głowie?
Kurwa, jebie Maciek, czy co ty robisz, kurwa?
No zarzuciło mnie na...
No.
Zarzuciło mnie na trawie, o co ci chodzi?
Nie.
On intuje specjalnie, odjebało mu.
Przepuść mnie.
Ja już kurwa wyglądam jak zgnieciona puszka konserwy.
A ty jesteś idiotą, Zoniu?
Ale ty wjeżdżasz mi w tył i się prujesz do mnie.
A ty jesteś idiotą?
Nie.
Ale ty się... Wiedź co jeszcze i się poprój, kurwa. Ty głupi jesteś?
Idiotą?
Ty jesteś idiotą.
Pierdolę, no jak Maciek tak intuje.
Chłopy, co kurwa nigdy nie zintowały, nie? Chłopczyku, za pierwszym razem może lekko cię zepchnąłem, ale za drugim wjechałeś we mnie i się sadzisz.
A ty jesteś idiotą?
Nie, to jest ta mapa.
Nie, jak nie potraficie jeździć...
Ej, tylko, że odwrócona.
Jak nie potraficie jeździć czwartym tierem, to nie grajcie tego tieru, dobrze?
No jest rozszerzona
A nie lepszych zawodników wyzywacie.
Dobra, Maciek, weź się zamkniesz, co?
A nie da się gdzie słuchać, serio, chłopie, zarzuciło. No powiedz, że się chciałeś zjebać i tyle.
Nie, za drugim razem ty, za drugim razem ty we mnie przyjebałeś, także...
Nie, tak rzuca tymi.
Chłopie, specjalnie przyhamowałeś, żeby tyłem dziobnąć.
Co? O, zobacz sobie klipa. Ale frajer głupi. Źle się tego słucha, nie?
Źle się tego słucha.
Chujowy ten Aston Martin. Dobra, pierdolę, kurwa, granie z wami.
No elo.
Jak masz ekipę jeszcze?
O kurwa,
Nie?
Zamknij mordę, ciapciak, szmato jebana, rozumiesz się?
Ciapciak, a ty kurwa ani razu nie dojeżdżasz, a najwięcej tu szczekasz w tym lobby.
Pewnie. Nieprawda. Dojechałem raz.
Cię matka ze smyczy spuściła, kurwa, i mordę drze.
A, nie się moje auto skręca.
Pewnie.
Kaganiec ci zaraz stary przyjdzie założyć.
Aha! Nie pospradałem to kurwa.
Tą cegłą.
Co ty odkurwiasz, pokrzam?
Co? Zrobiłem za trzy sztuczkę! Tip and Tricks. Grid dwa. Nissan G T R, kurwa.
Ty, ja to, to teraz mam spowolniony, nie? Jak chcesz, Inol.
Serio?
No.
Jak to był mój najlepszy, najlepsze wejście w zakręt, jakie kiedykolwiek zrobiłem.
And twelve miejsc.